W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Sosnowca. Dzisiaj wyruszam na poszukiwanie starej kopalni Ludmiła. Kopalnia Ludmiła była pierwszym zakładem górniczym nowego typu w dobrach Sielce-Modrzejów hrabiego Jana Renarda, a niewykluczone, że także w całym Zagłębiu Dąbrowskim. Była kopalnią głębinową z szybami w obudowie murowanej, maszynami parowymi o dużej mocy oraz murowanymi budynkami na powierzchni. Wszystkie te czynniki przyczyniły się do tego, że w połowie lat 70. XIX wieku była to największa kopalnia w Królestwie Polskim.
I udało mi się znaleźć tablicę. Szyb Ludmiła, zgłębiony w 1870 roku, zasypany 11 1997 rok. Idę teraz szukać drugiej tablicy. Gdzieś tutaj powinna być. Patrzę dokładnie pod nogi. Może ją tu gdzieś zaraz wypatrzę. O, tu coś widzę. Jest. Jest i druga tablica. Jest. Szyb Mobius. Zgłębiony w 1870 roku, zasypany 12 1997 rok. Hurra, udało się znaleźć obydwie tablice. To jest na terenie jakiejś tutaj, nie wiem, bazy, jakieś takie przedsiębiorstwo. A tak wygląda teren wokół tu teraz tych szybów, które zostały zasypane. Tutaj widać jakąś starą zabudowę. Trochę się tu pokręcę, popatrzę.
Od momentu rozpoczęcia budowy w 1861 roku kopalnia borykała się z nieustannym zagrożeniem napływu wód podziemnych, co skutecznie hamowało jej rozwój. Miały one miejsce m.in. w 1871 roku i w 1876 roku. I tu dochodzimy do sedna mojej opowieści, czyli do katastrofy, która wydarzyła się w środę 24 września lub 6 października 1880 roku. Między trzecią a czwartą godziną po południu we wschodniej części kopalni Ludmiła niespodziewanie nastąpił nagły i bardzo intensywny napływ kurzawki. Początkowo do kopalni wdzierało się ponad 56 metrów sześciennych wody na minutę, gwałtownie zalewając wyrobiska. Zalanie nastąpiło w rejonie wschodnim kopalni, gdzie pracowało 40 ludzi i 3 konie. Pozostałych 130 górników i 10 koni pracujących w zachodniej, wyżej położonej części kopalni zdołało się wydostać samodzielnie na powierzchnię. Niemal natychmiast podjęto akcję ratowniczą. Kierował nią Ludwik Mauwe, zarządzający majątkiem Sielec Modrzejów. Dodatkową motywację stanowił fakt, że pod otworem wentylacyjnym na głębokości około 61 metrów czekała na ratunek część górników, która zdołała uciec przed kataklizmem. Udało się z nimi porozumieć, dzięki czemu ustalono, że pod otworem znajduje się 25 górników, w tym chłopcy oraz jedna dziewczyna. Kluczowe dla powodzenia akcji ratowniczej było odpompowanie wody ze szlamem, tak aby jej poziom, który podniósł się około 3,6 metra, już dalej się nie podnosił. Górnicy, którzy schronili się pod otworem wentylacyjnym, byli w pułapce, gdyż podniesienie się poziomu wody spowodowałoby ich natychmiastową śmierć. Na szczęście kopalnia Ludmiła była przygotowana na walkę z żywiołem. Stałe zagrożenie zalaniem spowodowało, że w szybach zainstalowano pompy o olbrzymiej jak na owe czasy łącznej mocy 1100 km. Pompy te w normalnych okolicznościach wypompowywały z kopalni około 12,5 metrów sześciennych wody na minutę. Teraz w obliczu katastrofy pracowały, pompując około 25,5 metra sześciennego na minutę.
Przy tak wydajnej pracy pomp poziom wody zatrzymał się na wysokości 3,6 metra i przez dłuższy czas nie wzrastał. Po 8 godzinach od katastrofy sytuacja uwięzionych górników pogorszyła się. Woda osiągnęła poziom 4,2 metra. Odcięci górnicy stali po kolana w wodzie. Jeden z górników pod otworem wentylacyjnym nie zdążył schronić się wyżej i zginął. Pomimo intensywnego odpompowywania przez następne 4 godziny poziom wody pozostawał niezmieniony. Około 3 nad ranem nastąpiło przesilenie. Woda zaczęła opadać po około 20-25 cm na godzinę. W czwartek, po blisko 20-godzinnej akcji ratowniczej, zziębnięci i przemoczeni górnicy otrzymali przez otwór wentylacyjny prowiant. Dwaj górnicy, zniecierpliwieni przedłużającym się oczekiwaniem na pomoc, odłączyli się od grupy i o własnych siłach dotarli do szybu. Około godziny 20 w czwartek wieczorem na pomoc uwięzionym zjechała grupa robotników na czele z Ludwikiem Małwe. W chodniku było jeszcze prawie metr wody i szlamu. Grupie ratunkowej udało się zbliżyć na 60 kroków do miejsca, gdzie schronili się górnicy. Ratownicy nawiązali kontakt z górnikami spod otworu wentylacyjnego, którzy, kierując się światłem i głosami, dotarli szczęśliwie do grupy ratowniczej. Po 30 godzinach od katastrofy uwięzieni w pułapce bez wyjścia górnicy zostali uratowani. Po przetransportowaniu ocalałych na powierzchnię zaczęto szukać pozostałych górników, którzy w chwili katastrofy pracowali we wschodniej części kopalni. Nadzieja, że będą oni żywi, była nikła. W krótkim czasie odnaleziono 3 ciała ludzi i jednego konia. W nocy wydobyto jeszcze 2 ciała ludzkie, a w piątek jedno. 28 września poziom wody podniósł się ponownie niemal o metr. Do tego czasu wydobyto 10 ciał górników. 1 października odnaleziono kolejnych 6 ciał. Oznaczało to, że znaleziono wszystkie 16 ofiar katastrofy z 24 września. Większość ofiar katastrofy spoczęła na cmentarzu niweckim. Aktualnie na terenie kopalni jest prywatna firma. Przy budynkach znalazłem dwie tablice, które mówią, że były tam szyby. W niedalekiej odległości znajduje się jeszcze stary budynek kopalniany. I to wszystko, co pozostało po kopalni Ludmiła.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.